Siemanko, jak widać mamy już nowy silnik w ramie. Nie było unboxingu, bo przyjechał po prostu nam na tym styropianie i po prostu wrzuciłem go wczoraj na szybko we dwójkę, bo dzisiaj jestem sam. No i co, moim zadaniem będzie sprawdzić rozrząd, spuścić olej transportowy, ustawić zaworki, skręcić podnóżki, elektrykę podłączyć, stary stator wyjąć, czyli zdejmiemy plastik, jednej, drugiej strony siedzisko, bak, dobierzemy się do kabli, żeby podłączyć nowe kabelki z nowego statora. No i co? Kupił silnik taki jak był, czyli z wałkiem Z40, jest wałek Z40, jest lekkie magneto, to też wam pokażę, bo będę ustawiał rozrząd. Znaczy sprawdzał chociaż, no mam nadzieję, że jest ustawiony z fabryki prosto, ale no sprawdzimy, czy jest ustawiony. No i to tyle, ja się zabieram do działania. Elektryka już ładnie przepięta. Trzy kabelki. Czarno-czerwony, niebiesko-biały i zielono-biały. Czym biało-zielony, dwa żółte zostawiamy, zaślepię je tylko porządniej, żeby tu się woda nie dostawała, nigdzie tam nie ściekała do środka. No i to będzie tyle. Jeszcze tutaj oczyszczę tą ramę z tego brudu. Tu jak widać już ktoś kiedyś robił też przy tym motorze. Coś od modułu, coś się psuło, czy wyrwał kabel, nie wiadomo. No ale działa. Trzeba będzie o tym pamiętać, jakby coś się działo, to całkiem możliwe, że na tej kostce. Dobra, aktualnie wygląda to tak, że poskręcałem go całego. Kolanka przykręcone, wydeszek przykręcony. Będę zabierał się do odpalenia. Nie mam filtra, więc założyłem tylko tak, żeby doszło, aczkolwiek nie mam takiego dużego. No i co? No zabiorę się do próby odpalenia. A, jeszcze ktoś tam w komentarzu kiedyś pytał, ile mam motogodzin. Pewnie nie będzie widać, ale 125 i 1. Co moim zdaniem no jest realne, jeśli ktoś naprawdę go bardzo mocno używał. Bo stan jego jest jakby na więcej motogodzin świadczy niż na te 125. No dobra, mniej ważne. Sprawdziłem sobie rozrząd. Rozrząd jest ustawiony ładnie, tak jak powinien być. Zawory będę regulował dopiero po zmianie oleju, jak się silnik wystudzi. Teraz odpalę go tak jak jest, posłucham jak to wszystko chodzi. No i to tyle. Założyłem jeszcze starą zębatkę zdawczą, ze względu na to, że napęd jest też w słabym stanie i szkoda tamtej zębatki nowej. I po prostu kolega jak będzie sobie kiedyś kupował napęd, to nie będzie musiał zamawiać tej przedniej, po prostu zamówi tylko cały łańcuch i tylną zębatkę i to wszystko. Przednią będzie już miał. No dobra, ja się zabiorę do próby odpalenia. Pierw będę próbował go odpalić bez zapłonu, żeby podpompować trochę paliwko.
I dopiero wtedy z zapłonem. A wy możecie poobserwować. O ile się uda. Kranik jest. Dobra, pierw bez ssania. O! Jak było słychać i widać, motor odpalił za pierwszym, można powiedzieć, bo pierwsze tam próby bez zapłonu, więc odpalił bardzo dobrze, nie było żadnych słychać, żadnych stuków, grzmotów i tak dalej, jest bardzo ładnie. No mówię, teraz zabiorę się za spuszczenie oleju, tego transportowego i zaleję go Valvoline'em, Synpowerem 10W40, bo taki jest kupiony. Dobra, na dzisiaj to będzie wszystko. Zalany olejem, tak jak widać na krzesełku jest Valvoline. Zawory wyregulowane 0,15, 0,10. Co tu jeszcze? To wszystko, no. Widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek możliwe, że będzie już z jazdy, jak już nasze dwa jeże, bo jak widać są złożone. Jeden i drugi mają koło. Łożyska do wahaczy doszły, złożyliśmy wahacze. Już nawet trochę upalaliśmy. Delikatne docieranie, tam półtorej godziny niecałe docierania było, więc trochę już pojeździliśmy, zimno jest jeszcze. A co do tego, to na wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Narka.